Klasyfikuje Polskę na 164. miejscu w świecie. Czyli dzisiaj w Polsce cokolwiek zainwestować w oparciu o to prawo, które jest, jest wręcz, no, kładzie się inwestorom kłody pod nogi. I to widać za każdym razem. I nie mogę się przebić. Co prawda ostatnio byłem na spotkaniu z panem Szejnfeldem, który jest dość wysoko tam w tych kwestiach. Mówił, że projekt nowego prawa budowlanego przeszedł już uzgodnienia w rządzie i jest już u laski marszałkowskiej. Czyli być może, że będą jakieś zmiany. Przykład prosty, który denerwuje. Przychodzi, ktoś pracuje za granicą. Ciężko, zgromadził środki, przychodzi na swojej działce, chce wybudować, czy od rodziców dostał działkę, dom. Pierwsze pytanie jest, czy jest zjazd istniejący? No i jak zacznie się, że niepouczony inwestor napisze, nie ma zjazdu, a jest to od drogi gminnej mostek, trzeba byłoby rzucić z rur 46 i napisać, że jest zjazd,
Albo i mostka nie trzeba.
albo i mostka nie trzeba, bo trzeba napisać, że się zjeżdża, że jest zjazd. To zaczyna się tak, a to tak, no to trzeba zaprojektować zjazd. 1500. Jak jest przepust, pozwolenie wodnoprawne. I proszę Państwa, ja powiem tak, za moich czasów tamtych, nie wiem, czy zgodnie z prawem, czy niezgodnie z prawem, okazało się, że chyba niezbyt zgodnie, ale nic z tego nie miałem. Bo urząd ma być dla człowieka. Ja wrysowywałem taki przepust i podpisywałem się pod tym. Co prawda nie znalazło się to we wszystkich doniesieniach, ale trzeba iść ludziom na rękę. Ja nie wiem jak to tak, żeby iść na rękę. I taki gościu jak przyjedzie raz na tydzień i potem jest pół roku za granicą, to jemu się tak obrzydzi, że on potem z tej Anglii nie będzie wracał. Musi to być rozsądne. Prawo nie jest do bicia ludzi. Prawo jest do tego, aby unormować stosunki międzyludzkie. Jeżeli będziemy tylko uważać, że prawo jest po to, żeby komuś dosolić, to w takim państwie ja nie chcę mieszkać. Przykład tego angielskiego policjanta, kiedyś znajomego tu z Ryglic zaczepił w Anglii. Facet niemeldowany i mówi, no prawo jazdy. Mówi, no zapomniałem, nie? I dowód rejestracyjny, zapomniałem. Mówi tak, ja mam spisane tu, pana ten policjant mówi, jutro do 11 ma pan to przynieść na posterunek w tym i w tym miejscu. Jestem.
Mimo że prawo angielskie, tak jak nasze, jest rygorystyczne. Wzięcie samochodu, w ogóle niedopuszczenie do ruchu. Ale podejście jest inne. No facet mógł sobie zapomnieć. Nie? Zaniósł to, tutaj z Ryglic chłopak. Zaniósł to na drugi dzień, dobra, nie ma sprawy. Co by było, gdybyście się wy zatrzymali 100 metrów od domu bez prawa jazdy i bez rejestracji?
U nas.
U nas. Wiecie, i nie, mało tego, byście wołali z domu, przywieź mi, nie, on by zaraz powiedział, no ale pan podczas kontroli nie miał. To jest tragedia. To jest tragedia braku zaufania społecznego w Polsce i jakieś takie bicie prawem w człowieka.
W loczy, jak cicho, to 200.
Wymyślmy mu, popatrzmy na niego i wymyślmy mu artykuł, jak byśmy mogli mu tutaj dopiec.
Głośno to 400.
Ludzie, jak my tego tutaj na miejscu nie zaczniemy od siebie przebudowywać, to to będzie tragedia. Dziękuję.
Może jeszcze na temat. Proszę bardzo. Jeszcze może słowo na temat tych przewozów, ponieważ zrobiliśmy takie rozeznanie wszystkich przewoźników, wszystkich linii, jakie są na terenie, jakie kursują przez teren gminy. I próbowaliśmy znaleźć takie puste miejsca, no więc na pewno jest to ta trasa tutaj na Tuchów, bardziej z Lubczy przez Zalasową na Tuchów i od Lubczy przez Kowalową do Ryglic. Ponieważ tu no już z Ryglic do Tuchowa jest łatwiej, bo już przed południem, tam zaraz po południu jest więcej tych kursów. Problemem jest również ta luka wieczorna, taka od 19 do no praktycznie chyba do północy, że nic nie jedzie tu od Tarnowa w tą stronę. Jedzie kurs z Tarnowa przez Zalasową do Lubczy i nie jedzie do Ryglic. I w związku z tym rozmawiałam z jednym z przewoźników lokalnych tutaj, którzy jeżdżą na terenie gminy, który ma zastanowić się nad koncepcją takiej linii, takiej pętli, która by była przez teren gminy, czy to w jedną stronę, czy później z powrotem, na trasie od Ryglic, Lubczy, Zalasowej do Tuchowa. Ma zbadać, w jakiej porze to powinno być. Ma pewne doświadczenie, więc mógłby z dużym prawdopodobieństwem określić, jakie byłoby obłożenie tych linii i ewentualnie jak dużo my jako gmina musielibyśmy do tego dopłacać.
Przy czym od przyszłego roku zmienia się jakieś prawo przewozowe, nie będę się wymądrzać, bo się nie znam na tym, nie próbowałam w to wchodzić, że łatwiej będzie łączyć takie lokalne linie, które jeżdżą po drogach gminnych i powiatowych. Powtarzam, nie wiem dokładnie, w czym rzecz. W tej chwili jest to ponoć problem o wiele większy. Od przyszłego roku będzie można to robić. I ten pan ma opracować taką koncepcję, taką propozycję takiej linii i będziemy próbować wspólnie to uruchomić. Ale tak jak powiedziałam, on mówi, że jest to w tym roku niemożliwe ze względów proceduralnych. Od przyszłego roku będzie prostsze.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma jakieś pytania? To w takim razie zebranie uważamy za zamknięte. Bardzo dziękuję za przybycie. Zachęcam do udziału w głosowaniu 1 marca. I bardzo proszę o podchodzenie, to tutaj jeszcze zapiszę na ten kamień i ewentualnie zgłosicie Państwo jakieś takie rzeczy, które trzeba jeszcze zgłaszać. Dziękuję.